Cześć, przyjaciele! Jeśli marzycie o świeżych warzywach prosto z ogrodu, ale myślicie, że polski klimat jest za trudny, to to wideo jest dla Was. Dziś pokażę Wam 10 warzyw, które łatwo rosną w Polsce, nawet jeśli dopiero zaczynacie. Dodatkowo podzielę się wskazówkami, jak uzyskać smaczny i obfity plon. Zaczynamy! Pierwsze na liście jest sałata. Bardzo szybko rośnie i zbiór możliwy jest już po 4 do 6 tygodniach. Lubi chłodną pogodę, więc idealnie sprawdza się w polską wiosnę i jesień. Warto regularnie podlewać liście, aby nie były gorzkie. Mała wskazówka, zbieraj liście pojedynczo, a sałata będzie dawała plon dłużej. Kolejna jest rukola. Lubi chłodny klimat i słońce. Wschodzi w 7 do 14 dni i można ją siać zarówno wiosną, jak i jesienią. Świetnie sprawdza się w sałatkach i na pizzy. Jeśli lubisz ostre smaki, to roślina dla ciebie. Następna w kolejności jest marchew. Odporna na mróz, najlepiej rośnie w lekkiej, przepuszczalnej glebie, aby korzenie były proste. Zbiór następuje po 2 do 3 miesiącach, zależnie od odmiany. Wskazówka. Nie przekopuj ziemi zbyt głęboko. Marchew lubi lekkość. Czwartym warzywem jest burak. Doskonale znosi chłodną pogodę i krótkie lato. Można go uprawiać zarówno dla korzeni, jak i dla liści. Idealny do barszczu i świeżych sałatek. Kolejna jest rzodkiewka. Jedno z najszybciej rosnących warzyw. Wschodzi już w 3 do 7 dni. Rośnie nawet w półcieniu. Wskazówka. Siać w luźną ziemię i regularnie podlewać. Rzodkiewka to warzywo dla niecierpliwych ogrodników. Następna jest cukinia. Lubi ciepło, a polskie lato jest dla niej idealne. Daje obfity plon, czasami 2 do 3 owoców z jednej rośliny tygodniowo. Prosta w pielęgnacji. Wystarczy regularne podlewanie i spulchnianie gleby. Wskazówka. Zostawiaj między roślinami dużo miejsca, żeby nie chorowały. Kolejnym warzywem jest cebula. Można ją siać z cebulek lub z nasion. Jest odporna na chłód i dobrze się przechowuje. Wiosną sadzimy cebulki, jesienią główki. Nie można zapomnieć o czosnku. Idealny dla polskiego klimatu. Sadzimy go jesienią, zbieramy latem. Nie wymaga dużo pielęgnacji, wystarczy regularne podlewanie. Szkodniki i choroby go prawie nie atakują. Mały żart. Czosnek to mały ochroniarz od wrogów i sąsiadów.
Kolejnym warzywem jest groszek. Lubi chłodne początki sezonu i rośnie w każdej glebie ogrodowej. Sadzimy go wiosną, a zbiór następuje po 2 do 3 miesiącach. Można go jeść świeżego lub zamrozić na zimę. Ostatnie na liście są ziemniaki. Klasyka polskich ogrodów. Odporne na zimno, zbiór latem. Wskazówka. Wybieraj odmiany odpowiednie dla Twojego regionu i ściółkuj rośliny, aby chronić je przed chwastami. Podsumowując, te 10 warzyw łatwo uprawiać w Polsce. Nie potrzebują egzotycznych warunków, a plony cieszą od wiosny do jesieni. Kilka ogólnych wskazówek. Sprawdzaj wilgotność gleby, nie przelewaj roślin. Używaj naturalnych nawozów i sadź rośliny w odpowiednich sąsiedztwach. Jeśli podobało Ci się to wideo, zostaw lajka, zasubskrybuj i podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach.